Moja fascynacja I T zaczęła się wiele lat temu. Jako mała dziewczynka patrzyłam, jak na komputerze pracuje mój kuzyn. Po maturze postanowiłam spróbować swoich sił i wybrałam informatykę jako kierunek moich studiów. Ale to było za wcześnie, nie miałam jeszcze odpowiedniego przygotowania, dlatego zdecydowałam się na zmianę kierunku i ostatecznie skończyłam turystykę i rekreację.
Я родом з Ірпеня, у Польщі опинилася через війну, яка повністю закрила мені можливості розвитку і роботи. Тому вирішила виїхати з України.
Mój dzień zaczynam między piątą a szóstą rano i nigdy nie wiem, ile uda mi się pospać. Po śniadaniu odprowadzam najmłodszego syna do żłobka. Następnie idę do przedszkola z pozostałymi chłopcami. Trzeba nauczyć się wykorzystywać każdą chwilę, która nadarza się w ciągu dnia na naukę i podnoszenie swoich umiejętności i łączyć to z obowiązkami domowymi.
Na informację o naborze do programu Cyber Trainees natknęłam się w trakcie przeglądania Instagrama. Spodobała mi się idea tego programu, to, że jest on adresowany do kobiet, a jego głównym założeniem jest podnoszenie kompetencji w zakresie cyberbezpieczeństwa.
Я вважаю, що це можливість для таких жінок, як я, і вірю, що знання, отримані під час курсу, допоможуть мені знайти достойну роботу і розпочати кар'єру в цьому секторі.
Moje zajęcia zostały podzielone na dwa moduły. Pierwszy z podstaw języka programowania Python. Od października zaczęłam drugi moduł kursu specjalizacji pentestera, czyli takiego specjalisty od cyberzagrożeń. W marcu po skończonym kursie mam nadzieję odbyć staż, który zapewni mi Instytut Kościuszki.
Udział w programie daje mi pewność siebie i wiarę we własne możliwości. Mogę zyskać zawód, który jest zgodny z moimi marzeniami, a ja zawsze marzyłam o tym, żeby zostać programistką.
Мені сподобалося те, що в ній безкоштовно можуть брати участь українські жінки і що її проводять практики. Польща – це прекрасна країна. Хотілося б знайти тут роботу, створити найкращі умови життя для мого сина. Може, він стане колись спеціалістом з ай ті. Це було моєю мрією.
Nazywam się Agata Zielińska
Тетяна Ткаченко.
Karolina Raś.
i jestem uczestniczką
Jestem uczestniczką
Jestem uczestniczką
kursu Cyber
kursu Cyber Trainees.
Cyber Trainees.
Trainees.